Nieostrożny krok i czujny wzrok, idzie Andy, patrz uważnie. Ten wesoły gość szykuje coś, co przekracza wyobraźnię. Yeah.
Ja jestem Andy, wszyscy mnie tu znają!
I gdy mogą, to unikają.
Ja jestem Andy, ktoś mnie nie zna może?
Wszyscy znają go aż za dobrze. Na, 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 na. Na, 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 na.
Ach, ten Andy. Rozrywkowe życie Spanka.
Nie dawaj mu tak dużo suszonych śliwek, bo się rozchoruje.
Sam tego nie rozumiem. Obsługuję Spanka i spełniam jego życzenia. Dlaczego? Opowiem wam, jak się to wszystko zaczęło. Był piękny sobotni poranek. Chciałem się, jak zwykle, trochę rozerwać.
Andy, chyba nie kombinujesz nic głupiego z tą plastikową myszą.
Kogo tu mamy? Chcesz kogoś rozśmieszyć, zamieniając klej na dezodorant w sztyfcie. Spróbuj włożyć ten klej gdzie indziej.
Andy, jeśli znowu znajdę węża w szufladzie z krawatami, będziesz przez miesiąc wynosił śmieci.
Ach, zaczynam się niepokoić. Przynajmniej raz wykorzystałem każdy z moich gadżetów. Sztuczną kupę Dobermana już nawet siedemnaście razy. A jeśli się wypaliłem i czeka mnie emerytura? Hmm. Od dawna nie miałem oryginalnego pomysłu. Przydałoby się coś świeżego, orzeźwiającego. Fu,
Fuj, Spank, to ohydne!
Dajcie mu spokój. Oboje wiecie, że biedny Spank ma problemy z układem trawiennym.
A suszone śliwki mają mu pomóc?
Nie, ale on je tak lubi. Mamusia nie odmówi pieseczkowi ulubionej przekąski, prawda? Nigdy w życiu. Andy, przydaj się wreszcie do czegoś, wyprowadź go na spacer.
Mm. Spank, noga. Spank, noga! To jasne, woli spać.
Już nie śpi. Załóż mu obrożę.
A? Mamo, on jest jakiś sztywny.
Złudzenie, trochę się porusza, to mu przejdzie. Uważaj, przechodząc przez jezdnię. Nie chcę, żeby coś się stało mojemu słodkiemu pieskowi. Mm, mamusia by tego nie chciała, prawda, malutki?
Słodkiemu pieskowi. Ech, bardziej dba o tego psa niż o mnie. A on tylko je, śpi i puszcza gazy.
Zajmij się tym zamiast wycinać idiotyczne numery, wtedy może mama cię doceni. O!
Bardzo śmieszne. Chodź, Spank. Idziemy zadzwonić do Deniego. Opowiem mu, jak mnie tu traktują.
Wiem, były numery z owocami?
Pamiętasz fiasko z Carmen Miranda?
Racja, jak mogłem zapomnieć. <laughs> Szkoda, że pani Weebles ma uczulenie na banany.
Co jest, Larkin? Teraz w modzie numery ze zdechłym psem?
<laughs> Może lepiej no tego wiesz, zbadałbyś mu puls. <laughs>
To nie jest śmieszne, chłopaki.
Nie! Ale to będzie śmieszne!
O?
Nosisz papierowe majtasy? Myślisz, że jesteś taki sprytny?
Nie.
Chodź, Licz, spadajmy stąd, zanim do padliny zlecą się sępy. <laughs>
O, znasz mnie, Andy. Jestem spokojnym, miłym facetem, który nadstawia drugi policzek i uważa, że lepiej mówić o kimś dobrze albo nie mówić wcale. Ale kiedyś w końcu, przysięgam, dowalę tym dwóm kretynom tak, że będą błagali mnie na kolanach o litość!
Dobrze, że jest po mojej stronie. Masz rację, ale ci dwaj idioci podsunęli mi pomysł na rekwizyt.
Jadalna bielizna?
Nie, nasz Spank.
Wasz spank?
Oczywiście! Jak mogłem o tym wcześniej nie pomyśleć? Można wyciąć setki numerów z pomocą psa w śpiączce.
Zapewniam, droga pani Tumi, pani kotek Toodle Pips jest w dobrych rękach. Wkrótce będzie elegancki i pełen życia, tak jak inne zwierzątka w moim sklepie. Proszę je obejrzeć.
Co teraz?
Czekamy. Szef mojego taty zaraz wyjdzie na golfa, jak co tydzień w sobotę po południu. Niezłą będzie miał minę, kiedy zobaczy Spanka. Idzie.
O, nie zauważył.
Kolacja punktualnie o siódmej. O!
Co tam się dzieje?
<laughs> Stary dobry Spank nigdy nie oprze się jedzeniu. <laughs> Wyszło lepiej niż myślałem.
Kimberly, skąd to paskudztwo się wzięło?
O, Roger, ten piesek jest taki śliczny. Wygląda zupełnie jak skarbeniek.
Skarbeniek?
Pierwszy pies w moim życiu. Byłam małą dziewczynką, a on moim maleństwem. Nie ma obroży na szyjce. Chyba jest bezdomny.
Kto wie, może jest. Śpieszę się, za pięć minut zaczynamy mecz.
W żadnym razie! Popatrz na niego, umiera z głodu. Musimy się nim zająć. Chodź, pomożesz mi. Nazwę go Skarbeniek drugi.
Kundel.
O nie, to straszne! Mama mnie zabije!
Co zamierzasz?
Nie mogę zapukać do drzwi i powiedzieć, że to był mój wygłup. Wiem tylko, że jakoś wydostanę Spanka z tego domu. Pani Timberly nie wygląda na osobę, która zniesie walkę kota z psem w jej domu. Kiedy Spank wyczuje tego kociaka, rozniesie dom na kawałki.
Uciekaj, no już, już, no. O.
Biedny Skarbeniek, ten wstrętny kot cię wystraszył, ale już dobrze, kot sobie poszedł, mój malutki.
O. Dobra.
Jesteś pewien, że to się uda?
Pewnie.
Au!
Tak? Dobrze, już jedziemy. Co? Tak, tak, jedziemy. Musimy interweniować, jest problem z psami.
Tak! Wiedziałem, że sąsiedzi długo nie zniosą tego hałasu. Odzyskamy Spanka, zanim zdąży porządnie nabroić.
Co? Przepraszam, nie zabierają panowie tego psa? Robi straszliwy hałas.
Nie byłoby to mądre posunięcie, synku. Biorąc pod uwagę, że to pani Timberly właśnie wystawiła nam duży czek na fundusz emerytalny policji.
Stek. Pasta do zębów. Halo, wydział sanitarny? W domu państwa Timberly jest wściekły pies. Toczy pianę z pyska. Proszę go zabrać, zanim zacznie być groźny dla otoczenia. Pozostaje tylko czekać, aż hycle zabiorą Spanka do schroniska, skąd my go później odbierzemy. Chodź. Mogłem dzisiaj nie wstawać.
Wiesz co, Andy, muszę lecieć.
Ja też, inaczej mama zacznie coś podejrzewać. Jeśli się dowie o Spanku, zmienię nazwisko i zapadnę się pod ziemię.
Andy?
No, no, señorita, ja być Manuel.
Pusto, droga wolna. Teraz muszę tylko wszystkich przekonać, że Spank wcale nie zniknął.
Andy, ile razy prosiłam cię, żebyś nie karmił psa pod stołem.
Przepraszam.
Piesku, kolacja! No jedz, Spanki, wątróbka z cynaderkami, pycha! Andy, dzisiaj ty kąpiesz pieseczka, pamiętasz? Przyrzekłeś!
A, o. O, o.
Dobry Spanki, podoba ci się? Gdzieś ty się wytarzał, brudas z ciebie.
Dlaczego zamknąłeś drzwi, synu?
E, nie chciałem, żeby uciekł tak jak ostatnim razem.
Czy na pewno nic mu nie jest, Andy?
Nic, mamo! To przez kofeinę. Wypił resztki kawy.
Andy!
Ma tylko małą czkawkę.
Andy! Co ty wyprawiasz z moim psem? Nigdy tak nie szczekał! Och, teraz już się nie martwię.
Andy, wypuść psa na wieczorny spacer.
Jasne, tato. Wychodź, Spank. E, rób co trzeba. Przyznam, że zaczyna mnie to denerwować.
Wracajcie już, chciałabym się położyć. O!
Spank musiał wypić hektolitry wody.
O!
A,
O! Jak mogłeś mi to zrobić? Dobrze wiesz, ile Spank dla mnie znaczy.
to nie było naumyślnie. Nie wiedziałem, że pani Timberly miała kiedyś psa, który wyglądał jak Spanki.
Na pewno wszystko nam powiedziałeś? Nie przemilczałeś czegoś?
Niby czego?
No, może żąda okupu, co? <laughs>
Niewiarygodne. Ja mam wyrzuty sumienia, mama jest załamana, a tata dowcipkuje.
To nie było śmieszne, Al.
Daj spokój, mamo. Wszystkim nam brakuje Spanka. Odgłosów, które wydaje, gdy go drapiesz, i tego, jak się zachowuje, kiedy widzi listonosza.
I przykładania lusterka do jego pyska, żeby sprawdzić, czy oddycha.
<laughs> To akurat było niezłe.
Mam tego dosyć. Jutro rano pojedziemy do państwa Timberly i odzyskamy Spanka.
Ależ Frido, Timberly to mój szef. Nie mogę tak po prostu zabrać mu...
Trzeba było lepiej wychować syna, panie kawalarzu.
Cienka jest granica dzieląca komedię od tragedii.
Nie zastali państwo męża, bardzo mi przykro.
Uff.
Nie z nim, tylko z panią chcieliśmy się zobaczyć. Chodzi nam o Spanka.
Spank?
Tak, to nasz pies.
Chodzi o skarbeńka?
Obawiam się, że nasz syn Andy yy, wczoraj go zgubił i przyszliśmy go odebrać.
Nie ma mowy! Zaprzyjaźniliśmy się już ze skarbeńkiem!
Ale to nasz pies.
Proszę o dowody. Gdy go znalazłam, nie miał obroży.
Cóż, yy,
Może macie państwo jego zdjęcie?
nie, nie mamy.
Dlaczego nie?
Jest zbyt niespokojny, żeby mu zrobić.
Zaraz udowodnię, że jestem jego panią. Spanki! Chodź, maleńki, chodź do mamusi. No chodź, piesku. Do mnie. Dobra psinka.
Wystarczy tych dowodów. Parker, odprowadź państwa do drzwi.
Chodźmy stąd, Frido, wyproszono nas.
Piesku! Piesku, do pani! Ach, ty głupi kundlu! Ta kobieta jest nieznośna!
Masz absolutną rację, kochanie, nie chciałbym być panem Timberly.
Nie mam zamiaru tego tak zostawić. Chcę odzyskać mojego małego pieska! Jutro rano porozmawiasz o tym z panem Timberlim.
Ależ, Frido, nie jestem pewien doprawdy, czy to dobry pomysł.
Dlaczego nie?
No wiesz, to mój szef. Poza tym on nigdy nie postawi się tej starej, to znaczy swojej żonie, a ja znajdę się w kiepskiej sytuacji, rozumiesz to?
O, chyba masz rację.
Zawsze możemy kupić nowego psa.
Jasne, trochę żwawszego.
Jeśli mam żyć bez Spanka, nie chcę żadnego psa.
Jak mogłeś tak zmartwić matkę? Masz przechlapane, synu. I zawsze musisz wpakować nos między drzwi. Cóż to za śmierdząca sytuacja. Uch!
Nos? Smród? Trafiła ślepa kura ziarno, e, znaczy tata. Dzwonię do Deniego.
Dzień dobry, Doris. Muszę zobaczyć się z panem Timberly.
Co za zbieg okoliczności. On też chce pana widzieć.
Yy, mm,
Wejść!
Panie Timberly...
A, Larkin, musimy o czymś porozmawiać.
Panie Timberly, bardzo przepraszam i zdaję sobie sprawę, że mogę stracić posadę, ale moja żona jest bardzo wzburzona stratą swojego psa i...
Właśnie o tym chciałem z tobą rozmawiać, Larkin.
Spank!
Pani Timberly i ja ucięliśmy sobie wczoraj wieczorem małą pogawędkę i doszliśmy do wniosku, że nie możemy zatrzymać psa, który należy do kochającej go rodziny.
Doprawdy nie wiem, co powiedzieć i...
Nie ma o czym gadać. Zabieraj go i znikaj.
A pamiętacie dzień, w którym przynieśliśmy go do domu ze schroniska? To była mała futrzana kuleczka.
Bardzo nieruchawa kuleczka. <laughs>
Biedny Spanki. Tak mi go brak.
Nie spodziewałam się, ale ja też za nim tęsknię.
Spanki!
Tak! Rachunek, proszę.
Kochanie, jak tego dokonałeś?
Zamieniłem parę słów z Timberlim jak mężczyzna z mężczyzną. Powiedziałem, że jeżeli nie odzyskamy Spanka, będzie musiał poszukać sobie kogoś innego do produkcji tego papieru.
O tato, jesteś wspaniały!
Tak, wspaniały! Kłamca, aż mu para z uszu leci. Wiedziałem, że Timberly będzie chciał się szybko pozbyć Spanka, jak tylko poczuje efekty suszonych śliwek. Tylko Larkinowie zniosą taki smród.
A ty dokąd się wybierasz?
Chciałbym razem z Denim uczcić powrót Spanka w Beans and Burger.
Nie tak szybko, młodzieńcze. To przez twoje głupie wybryki o mało nie straciliśmy pieseczka. Myślę, że wynagrodzisz mu liczne cierpienia, których przez ciebie doświadczył.
Jeśli to były cierpienia, też mogę pocierpieć. No i znacie już całą historię.
Wygląda na to, że co by się nie działo, Spankowi zawsze się upiecze.
Ech, naprawdę nie powinien jeść tych śliwek.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Andrzej Precix. Dialogi Grzegorz Drojewski. Dźwięk i montaż Jacek Gładkowski. Opracowanie muzyczne Piotr Gogol. Kierownictwo produkcji Marzena Wiśniewska. Udział wzięli Jacek Kopczyński, Hanna Chojnacka, Krystyna Kozanecka, Jacek Wolszczak, Jolanta Wołejko, Krzysztof Zakrzewski i inni. Piosenkę z tekstem Andrzeja Gmitrzuka śpiewali Jacek Kopczyński, Piotr Gogol, Michał Rudaś i Paweł Hartlik.